Pokój i dobro, witajcie kochani. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że musicie nauczyć się gotować zupę pomidorową i macie dwie możliwości, żeby to zrobić. Pierwsza, dostajecie książkę kucharską, w której macie wypisane wszystkie składniki, napisane krok po kroku, co macie robić, ale musicie się nauczyć tego sami. Druga możliwość jest taka, że dostajecie osobę, która Wam krok po kroku pokazuje to, co macie robić i dzięki temu właśnie możecie się nauczyć, jak gotować. Nie wiem jak Wy, ale ja zdecydowanie wybrałabym tę opcję numer 2, czyli naukę z kimś, kto mi pokaże, co mam robić. I to jakoś ta sytuacja skojarzyła mi się z tym, co Pan Jezus dzisiaj mówi w Ewangelii, czyli Syn nie może niczego sam z siebie czynić, jeśli nie widzi Ojca czyniącego. Albowiem to samo, co Ojciec czyni, podobnie i Syn czyni. To są takie słowa, które mnie wzywają do tego, żeby dostrzegać dobro, które się dzieje wokół mnie, żeby dostrzegać ludzi, którzy czynią dobro i uczyć się tego od nich. Możemy na przykład dostrzec to, że nasi bliscy pomagają osobom, które mieszkają same, które są jakimiś naszymi sąsiadami, którzy potrzebują pomocy. Na przykład robią im zakupy, może dzielą się posiłkiem, który jedli na obiad. To są takie gesty dobroci, które mogą nam właśnie, kiedy na nie patrzymy, one mogą wzywać nasze serce do tego, żeby czynić podobnie. Albo możemy na przykład widzieć taką sytuację, że jest osoba smutna, a ktoś inny do niej podchodzi i pyta, czy wszystko w porządku, czy czegoś potrzebujesz. Jakby ta sytuacja, kiedy ją widzimy, może nas wzywać do tego, żeby czynić tak samo, czyli czynić to samo dobro, co czyni inna osoba. I bardzo Was chciałabym dzisiaj zachęcić do takich otwartych oczu na dobro, które się dzieje wokół nas. Żebyście dostrzegali to dobro, żebyście je zapamiętywali i żebyście czynili podobnie. Właśnie to dobro, które się wydarza, do którego wzywa nas Ojciec, który jest w niebie. Miejcie się jak najlepiej, szczęść Boże.